Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Powiem wam, przygotowywanie do tego odcinka chwilę trwało, bo ja muszę powiedzieć, powiem wam tak. Zostawcie najpierw łapkę w górę i subika, a już wam mówię dlaczego, bo to jest bardzo ciężkie utrzymać się dosłownie na tym fotelu, bo teraz popatrzcie, spawy puściły, spawy znowu puściły po ostatniej aferze i teraz popatrz, wyobraź sobie, siedzisz na fotelu i teraz tak, przechylasz się, gniecie. Zobacz, gnie w lewo, prawo gnie, widzisz? I teraz zobacz, załóżmy, chcesz dotknąć klawiatury, do przodu, zobacz, gnie, żebyś widział, patrz, zobacz. Widzisz? I teraz patrz, dajesz gazu na przykład czy coś i jest tak. Człowieku, to nie jest proste. Ja muszę siedzieć na sztorc. Dobra, mniejsza o to. W każdym razie, dzisiaj jest gruba tematyka, bo tak. Przyjeżdża do mnie Mustang, kurde, tak jest. Dałam temu Zdziśkoju malarzoju Mustanga, żeby mnie przemalował. Powiem wam, mocarny kolor. O rzecz, kurde, ja już to widzę. Spójrzcie tylko na ten kolor, normalnie chromowany czerwony. Chromowany czerwony, Dziejuśka jak to zobaczy, Jaruśka tym bardziej, to padną. A mało tego, ja Dziejusiowi chcę rzucić dzisiaj wyzwanie. Mustang mój versus jego Mustang. No już czuję, że jak będę dawała gazu normalnie na tym wyścigu czy coś, to aż mnie będzie gie... O żeż kurde. Dobra widzowie, no szkła posprzątane, bo pospadało mi trochę.
Ty panie, to wszystko w porządku, kurwa, szklanka pani wypadła z kieszeni, tej.
<laughs> Panie, panie, to dzięki Bogu, dzięki Bogu, panie, że to od tego przyspieszenia tylko szklanka spadła, bo ja się bałam, że monitory to już tyle brakowało, żeby się wypiździły, a, naj, a najgorsze jest jeszcze to, że komputer na biurku stoi, to...
Ja pierdziu, tej, ale żeś się przegięła, babo. Bo. Gdzie, gdzie pakuję?
A zobacz pan, poczciwe krzesełko teraz, kurde, kuchenne.
O. O.
No, to teraz, teraz będzie solidnie, nie?
O. Dobra, gdzie tego Mustanga pakuję?
Aż będzie normalnie wszystkie monitory mi się poprzestawiały.
O skur...
Cholera bita. Powiem panu, no...
Tu do garażu?
Ej, panie, zjedziemy nim.
O, gaz się zaciął, gaz się zaciął.
Bo ja, ja powiem panu, no tak się, żem, tak się, żem zlękła, że...
Gaz się zacina, <laughs> paniuszka, gaz się zacina.
Panie, żeby, żeby się...
Kurwa, jak nie w jedno, to w drugą luzu nie mogę wrzucić.
Żeby się panu tak...
Paniuszka, trzeba w locie, w locie trzeba.
Panie, żeby się panu tak przyspieszenie zaranie zacięło, jak mnie przed chwilą.
E.
Dobra.
Panie, w, w locie trzeba, pani, w locie, w locie, rozkładam szybko, szybko zjeżdża, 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 bo się gaz zaciął, gaz się zaciął.
Dobra. <laughs> Panie, stój pan.
Gaz się zaciął, zjeżdża, zjeżdża tym, zjeżdża tym Mustangiem, zjeżdża, bo się gaz zaciął.
No nie mogę.
Zjeżdża, zjeżdża, gaz się, o dobra, przy, przy, przybuksowałem się, przy, o poszedł, do widzenia.
Jasny gwint. Do widzenia, proszę pana.
Powiem wam widzowie, ja pierdzielę, co tu się odwaliło? Ma, przecież jak ja bym się wypierdzieliła, tu mnie normalnie wygięło całe biurko. Aj, to długo by gadać, no zresztą sami widzieliście, no. <laughs> Dobrze, że się nagrało chociaż. No ale nie sądziłam, że aż, ta, aż taka afera się zrobi. Yy, no, no trzeba zainwestować chyba w, w, no, w nowy, nowy sprzęt, bo ten już, ten już się wysłużył po czterech latach, słuchajcie. Wysłużył się. E, dobra, przejdźmy, przejdźmy do tego, e, o czym mieliśmy rozmawiać, czyli o Mustangu. No sami widzicie, kolor chrom, piękny, piękny czerwony chrom, do tego pasy czarne, zobaczcie, eleganckie, w takim... A gdzie ten chłop? Matko boska, no zostawił... Może on piznął tu i wypadł przez szybę? Nie wiem, dobra. Ja mu tutaj to zaparkuję, niech on to później weźmie. Albo najwyżej mu to odstawię do chałupy, no bo on tam mieszka na skrzyżowaniu, nie? Ja pierdzielę, tak dramat, powiem wam, serce mnie bije do tej pory. No z dziesięć minut musiałam pokój odkurzać, nie? Rozbryzgło się, jakby spadło z kilometra, powiem wam, a to przecież tylko biurko. Oj. O, cholera, czy to Dziejuśka pojechał? A jak? A kto inny jak nie Dziejuśka? Ja go żem wołała, żeby on do mnie przyjechał. No, na... Ja mu powiedziałam, że będziemy robić Mustang versus Mustang, ale on jeszcze nie wie o nowej kolorystyce. Słuchajcie, ja zaparkuję póki co szybko tu. Pyk. Zobaczcie, mam też customową tablicę, też w kolorze czerwonym, rozumiecie to? No mówię wam, jestem tak najarana na tego Mustanga, no wygląda on pięknie. Mam nadzieję, że tylko nie zrobi wiochy i Dziejuśka mnie nie pokona, aczkolwiek powiem wam, no on tu ma sześciolitrowy silnik, także może być różnie. O, Dziejuś, co ty taki skoczny, kurde blade!
Ciao!
O, to mnie...
Ty, bo ja trochę soku z gumi jagód wypiłem.
Dziejuśka! Dziejuśka, powiem ci, mój Mustang tak przyspiesza, że jak ja pomyślałam o jego przyspieszeniu...
Tak? A to mój, a wiesz jak mój, wiesz jak mój przyspiesza? Czy nawet nie zdajesz sprawy jak mój przyspiesza?
Ale stary, ja jak pomyślałam o jego przyspieszeniu, to normalnie jakby mnie z butów poderwało.
A mówiłaś widzom co robimy?
Tak, Mustang versus Mustang, ale...
A wiesz, że mój Mustang jest szybszy od twojego Mustanga? Zdajesz sobie sprawę, to tak myślę, że dwa razy szybszy.
Myślisz?
No.
No masz większy, masz większy silnik, ale on jest starszy.
Bez problemu. I większe jaja.
No, no nie wiem, stary, no nieważne. W każdym razie, ale chłopie, jak ja pomyślałam sobie o przyspieszeniu mojego Mustanga, to, pra- to z fotela wręcz spadłam.
Starszy, ale jarszy. O. Zobacz.
Rozumiesz?
I zobacz, wczoraj siedział w Mustangu, tak robił.
Co ty robił?
Wczoraj jak w Mustangu siedzieliśmy, to on tak robił.
A z kim siedziałeś?
No z tobą.
<laughs> Dobra, Dziejuśka, chodź tu coś zobaczyć.
Dlaczego uciekłaś?
To się wytnie.
Chodź, kochanie, już się... O, skurczybyk, ty! O ty, Franco, ty w kol...
Zobacz.
Leoniarz miał takiego.
No, ale człowieku, czerwony chrom, rozumiesz?
Leona.
A ej, a jak ty byś pierdzielnął, a jak ty byś swojego pierdyknął w taki?
Ty! Ale kozacki! Taki rubinowy. Człowieku, ba... Różowa blacha?
No, zarąbiste.
Różowa tablica?
Znaczy to czerwone niby, ale to tak zabarwiło.
Okej. A weź przygazuj.
A jak ty byś przypierdzielił swojego w taki kolor?
Ty. A kto ci to robił?
E, na, na skrzyżowaniu ten chłopcem już dzisiaj.
To on jakiś teraz dziwny się w ogóle zrobił, ja nie wiem, o co mu chodzi.
No, wiesz, powiem ci.
Jakiś taki... Nie wiem, on jakiś taki, no dziwny jest.
Dobra, poczekaj.
Weź przygazuj.
Bo ja nie mam wydechów zrobionych. Bo ja nie mam wydechów zrobionych.
Zobacz.
No ale ty masz większy silnik też, Dziejuś.
Zobacz.
Widzowie mi ostatnio mówili, żebym cię ogarnęła, bo ty mordę drzesz. <laughs> I uszy pękają.
O. Serio?
No.
Nie, ja, coś, ja rzadko się de, de, der, derpię.
Dobra, dawaj, robimy wyścig pierwszy.
Dobra. O skur.
Powiem ci, będę...
Wiesz tego szatana nie można opętow- opętować, opętać?
Będę, będę ci już musiała pokazać później jedno nagranie, bo...
Dobra.
Ale to później.
Jakie?
No, z przyspieszenia.
Okej, dobra.
Dobra, odliczaj.
Dobra. A ty też patrz, żeby bez launch controla.
O kurde. O kurde, no nie gadaj. Ale poszłeś, stary.
Człowieku, to rakieta. O kurwa. Bokiem szmata, bo...
Standardowa trasa jak coś, standardowa trasa.
Szmata bokiem idzie, no. Bokiem. Ale laka tam spaliłem, laka. Twój się lepiej w zakrętach klei, bo twój jest nowsza generacja.
No, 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 no. Lepiej, lepiej, ale twój, bo on mieli kołami strasznie, jakie on ma przyspieszenie.
A... Strasznie. Strasznie, ale wiesz jak on du du dupo rzuca?
Ale może na tych zakrętach, bo teraz takie trzy zakręty tak naprawdę przed nami.
Ty na... Ty na zakrętach nie robisz.
Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że na tych zakrętach jakąś większą jakby, wiesz.
Ja mam szansę na prostej, ale ty na zakrętach to mnie robisz z palcem w nosie tak zwanym.
No bo zobacz, na tych zakrętach dwa zakręty za nami, trzy tak naprawdę. O.
O skurczybyk. O Franca, Franca.
I, i żem cię tu nadrobiła.
Nie, sk nie skręcił, to wolna prędkość. Widzisz, tu skręcasz, on przodem jedzie. To stąd się wzięło, stąd się wzięło ten cały stereotyp, że Mustangi tylko do przodu jeżdżą.
Tak. Ty, no to zrobiłam cię, zrobiłam cię.
Jakby nie pa...
Chcesz powtórkę?
No, no to jakby nie patrzeć, to tak.
O pieniądze?
Możemy. Z luncha?
Może być z luncha, no.
Już teraz, już teraz będę wiedział, jak ktoś tym jeździć, wiesz? A w ogóle A B S-ów nie ma, patrz, hamuję.
Dobra, to o, o ile? O ile?
Patrz, ha hamulec. Koło w miejscu.
Na sztywnych kołach normalnie, dobra, dawaj. Z luncha, odliczaj.
Czekaj, załaduję luncha. Załaduję boost. Dobra, gotowa?
No, no.
Ale nic nie powiedziałeś.
Co? A co miałem mówić?
No start.
No to trukałem przecież.
Nie słyszałam.
A. Czekaj jeszcze raz. Słyszysz?
Nie, dźwięk silnik. No, a ja poczekaj. Słyszysz?
Słyszę. No.
Dobra, no to ja. No kurde, z luncha też lepiej, lepiej.
Zobacz, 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 zobacz.
Ale ja, a o ile, o ile się ścigamy? O pięć tysięcy?
O pięć tysięcy.
Dobra, o pięć tysięcy. Ale ja myślę, że na zakrętach znowu mam szansę cię zrobić, stary.
No to tak, no to bez problemu.
Ja myślę, że na zakrętach dam radę.
Widziałaś mnie, a nie widziałaś mnie bokiem postawiło, daleko byłaś.
Obym tylko błędu nie popełniła żadnego, wiesz, bo jak coś uderzę czy coś, no to koniec.
Człowieku, ja tu na zakrętach to ja to pływam. To ja tu pływam.
A, i popełniłam błąd, schamowałam się. Będę miała ciężko.
No znaczy, ja też. Ja do zera się schamowałem praktycznie. Do...
Tak, ale u ciebie ten błąd, wiesz, jest wybaczalny, bo ty się rozpędzisz. A ja...
No ale no tak, no ale to zobaczysz teraz, to ja muszę w ogóle dwadzieścia na godzinę w tych zakrętach jechać, żeby to miało ręce i nogi.
Ale człowieku, jesteś kilometr przede mną, stary, nie?
Dobra, ale to zaraz zobaczy, mnie wyniesie gdzieś tu bokiem i, i tyle się skończy, nie? Także nie dygaj, nie dygaj, zakręt... Uwaga, od tego zależy moje życie, że być albo nie być. Dobra, bokiem, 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 poszedł, poszedł, poszedł!
Tak?
Sorry, podnieciłem się.
Poszłeś? Kurde, obyś tu się wywalił.
O kurwa. E, dobra, do, dobra, dobra.
Dobra, wygrałeś, nie?
E.
Widzisz, zwaliłam tam, no dobra, no pięć tysięcy dla ciebie. To słuchaj, to teraz inna trasa.
On na prostych kołach, na sztywnych. Jaka?
To teraz, patrz, chodź za mną, szybko ci przebiegnę, chodź za mną. Chodź, chodź. Jedziemy tędy, startujemy.
No.
Stąd startujemy, nie?
No.
I teraz tak, lecimy tu, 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 tu.
Dobra. Dobra. O, ja pierdzielę, no.
No, pod zakręty, pod zakręty, żebym teraz miała większe fory. I teraz tak.
Okej.
Eee...
To tu o dwa tysiące.
O tu w lewo, nie, o pięć też. Tu.
Nie, to ja nie jadę. No, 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 no.
Dobra, dawaj, dawaj. I... I tutaj, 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 wszędzie, wszędzie. I wracamy, wiesz, do chałupy, nie? I koło mojej chałupy meta, no.
I tu w prawo, dobra. Dobra. Ale nie mam szans.
No dawaj. Masz szansę.
To jest szansa na szympansa. Co najwyżej.
Tylko nie jadź środkiem, żebym ci mogła w razie czego wyprzedzić tu, bo tu jest wąsko.
No. Ha, ty mnie nie dogonisz.
Aha, zobaczymy.
To my musimy jak w Formule jeden chyba, wiesz, robić takie te, że jeden za drugim startuje.
No w sumie tu by miało sens. Dobra, ale dawaj bez luncha.
Dobra, dobra. Dobra.
No i tu masz dużo lepszy start.
Dobra.
Masz bardzo dużo lepszy start.
No, no, bo jest dużo lżejszy, to ile ten Mustang waży, człowieku? Sto pięćset?
No twój na pewno jest dużo lżejszy, bo on jest dwuosobowy, nie?
No. Twój to jest kolumbryna, twój to jest naprawdę ka kawał szwansa, jak to, jak to mówią.
To taka, taka bardziej, wiesz, bardziej taka limuzyna. Poza tym,
Dupowóz, nie? Bo to jest, no tak wiesz, żeby młody kupuje, nie? Żeby tam się pokazać, dupeczki powozić, nie? To wiesz jak jest, nie?
no to też fakt, ale
A tutaj o takiego starego Mustanga, wiesz, to kupuje? Już ludzie po męż mężczyźni po czterdziestce, żeby i ja do se pojeździć, żeby ich żonka w domu nie denerwowała.
koneserzy. <laughs>
O kur...
O, człowiek!
Drzewo przestawiłem, drzewo przestawiłem.
A o ile był ten wyścig?
O dwa tysiące.
No naprawdę o piątkę się nie zgodziłeś.
No to może, o fuck, może być o piątkę, no niech kurde będzie, no niech kurde. Ty, gumę złapałaś, z prawej strony, flaka masz.
No jak?
Flaka masz, no weź zobacz.
Kłamiesz mnie.
No zobacz, zatrzymaj się, zobacz, masz flaka z tyłu. Nie słyszę, jak ci dudni?
Kłamiesz mnie! Na mecie się zatrzymam.
Ej, ej, to było poniżej pasa!
Ej! A, a co ty robisz, że taranujesz? Co ty robisz, że tar...
Ja, ja, prawej, ja prawą stroną cię, człowieku, brałem, to do prawej strony zjechałaś.
A ja nie widziałam cię w lusterku.
No, to się patrzy.
O Jezu, no dobra, wygrałeś. A możemy, a możemy powtórzyć tą trasę o dziesięć tysięcy?
<laughs> O fuck, no kurwa. No możemy.
Możemy powtórzyć tę trasę o dziesięć tysięcy.
Dobra. Dobra. Czyli double or nothing, tak?
Tak. Stamtąd czy stąd? Stąd?
Nie, stąd tylko cofam, z palcem w dupie cię robię, nie?
Ja teraz, ja robię teraz pozycję wyścigową. Dobra, trzy, cztery.
Dobra. O kurde, zlamiłem trochę, bo fasta taki zrobiłem.
Ej!
O!
No co ty? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz. Ty do lewej tu zjechalaś.
Ty, zakopałam się.
Dawaj go wyciągniemy, czekaj.
Dobra, już, już, już.
O. Do, do, bo tu zjechałaś tu na moją stronę. Dobra, po prostu muszę pełnym piesem i żeby tu pierwszy wjechać, nie?
Dawaj, jeszcze raz.
Ej, lepszy miałeś start, lepszy miałeś start. Dobra, tam, zobacz.
Lepszy, znaczy jakby lepiej ruszyłam, ale mimo wszystko, no wiesz, no nie nadrobię tego, że masz...
Lep, lepiej na sprze lepiej na sprzęgle pracowałaś nóżką.
No, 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 lepiej.
Ur.
<laughs>
Ur.
Co za cielak!
Ajajajajaj.
A
Dupę mi, dupę mi zarzuciło, dupę mi zarzuciło.
przypominam ci, że dziesięć koła jest na szali.
Dupę mi zarzuciło. To wszystko dlatego, że mi zarzuciło dupkę.
Ej, nie śmiej. <laughs>
Jest, kurde, dawaj, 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 dawaj. O, bokiem.
Ej, przypominam, że staramy się trzymać asfaltu.
No, ja się staram.
<laughs>
Samochód mniej się stara. Ej!
No przepraszam, to nie było celowe.
No to nie, no to anul anulacja wyścigu.
No, serio?
Anulacja wyścigu.
Ja pierdzielę, no. Chcesz, to możemy zrobić powtórkę po prostu, ale nie może być anulacji.
Anulacja wyścigu.
Dobra, to robimy... Wygrałam teraz dziesięć koła, czyli ja jestem trzy na plus, a ty jakby trzy na minus.
Ej, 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 kurde, co ty zrobiłaś?
O, przygłupie, ja zawracałam!
Co ty zrobiłaś? Debilko!
Nie, no nie wierzę. Ale nic się nie stało, Dziejuś, bo to...
Debilu, na, na linię wyścigu ty zawracasz, no ty jesteś pieprznięta.
To... <laughs> Co ty zrobiłeś?
I puf!
<laughs> Jesteś nienormalny?
I puf!
Dziejuś, ogarnij się.
Wsiadaj i robimy powtórkę.
Co ty zrobiłaś?
O ile pieniędzy?
Co to miało być?
O ile chcesz?
O pięć tysięcy.
O pięć? Dobra.
Odwaliłaś kasztana tak zwanego.
O pięć tysięcy, dobra, wsiadaj.
Odwaliłaś kasztana.
Dobra, teraz ci się uda już. A jak ci się nie uda?
No takiego kasztana na, na koniec wyścigu to naprawdę trzeba być uposiem.
A jak ci się nie uda, to jak bardzo się wkurzysz? Jak bardzo się wkurzysz? Jak bardzo źle zareagujesz?
Ani trochę. Ani trochę.
Tak? Dobra.
<laughs> Wąchaj sp...
Ale dobrze operowałam na sprzęgle, dobrze.
Wąchaj, wąchaj spaliny, leszczu.
A zobaczysz, zaraz się gdzieś rozwalisz. Bo jesteś za bardzo pewny siebie.
Wąchaj spaliny, leszczu, wąchaj spaliny, leszczu. Czujesz zapach spalonej gumy? Tak, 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 to właśnie ja. Tak, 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 to właśnie wielki pan D, P P pan D tak zwany. No i co, i co?
A, siedzę ci na dupie już.
Na zakrętach to się dziwi, że mi na dupie siedzisz?
<laughs> Siedzę ci już na dupie, człowieku.
Dobra, dobra. Człowieku. Ty. Zostaw mnie w ogóle w spokoju. O, fucking bokiem, bokiem, bokiem postawiło. Kurwo!
<laughs>
Turbo!
O kurde. A!
Mm.
I kto jest lepszy?
Mm.
Powiedz mi teraz jednoznacznie.
No to nie, no to zawody drifterskie robimy. Zawracaj, bo już wygrałaś.
<laughs>
Zapraszam na łąkę, zawody drifterskie.
Tak?
Zapraszam cię, tak.
Dobra. No ale mój słabo driftuje.
Czy na te duże wasze pole?
Może być na twojej łące. Ty, a co ci powiem ciekawostkę?
No moje? Znaczy, to, to Jarka. Zarejemy Jarkowi łąkę, no.
Ostatnio jadę z Jarkiem na pole gruberować, nie?
No.
A on do mnie mówi, o kurde, a co tu za cham kupił łąkę? Ja tu dzwoniłem po nią.
O! Oj!
I, i mówi, ma taki, ma taki sam ciągnik jak Dziejusia.
To, a nie powiedziałaś.
Ma taki sam...
Nie powiedziałaś.
Nie, nie powiedziałam, ale on do mnie gada.
Dobra, dzięki.
O, ma taki sam... Poczekaj chwilę, stary.
No.
E, halo?
Halo, siema.
Cześć.
Yy, gdzie jesteś?
E, driftujemy.
Yy, słuchaj, dowiedziałem się jednej rzeczy.
Jakiej?
Ktoś mi napisał es em es-a, że tą łąkę ktoś kupił.
No kur... <laughs> Tak?
No to zagadaliśmy, że tego.
A nie w dzierżawę? Chyba w dzierżawę ktoś wziął.
Znaczy, że no wziął dzierżawę, no wiesz, że ktoś wziął dzierżawę, no.
Dzierżawę wziąłem, dzierżawę.
No.
I tego, yy, ja powiem ci tak, jak dorwę tego gościa, co to dzierżawę wziął, to go zabiję, od razu ci mówię.
<laughs>
Mówię ci serio, Janina, yy, postaraj się, popytaj po wiosce, weź, bo mnie teraz w domu nie mam, bo jestem na wyjeździe kom, y, jako komendant. Mm, jak możesz, weź popytaj po ludziach, kto to jest, utłukę, utłukę, jak, jak przyjadę, do, do, dowiedz się kto to. Oj, nie, nie, nie ręczę za siebie.
Znaczy, wiesz co, ja mam swoje podejrzenia, ale jakby nie mam pewności, nie? Taki jed...
Mów.
z wioski taki jeden, ale... No nie wiem.
Mów!
Nie wiem, nie jestem pewna, nie chcę dyktować.
Janina, powiedz.
Wys- wyślę radiowozy.
Nie wiem. Zoba- ale co radiowozy? Zobaczymy, ja muszę śledztwo, wiesz? Do, do biura detektywistycznego to złożę po prostu swojego i tam zrobimy śledztwo, wiesz?
Mogę cię o to prosić?
Tak.
Pytam się, czy mogę cię o to prosić?
Możesz, liczysz na mnie, okej.
Ja samemu też na pewno się tym zajmę. Prędzej.
Okay. A poczekaj, jeszcze raz. Co zrobisz, jak się dowiesz, kto to?
No? Zabiję.
<laughs> Dobra.
Dobra, myślisz, że żartuję, dobra. Możesz, możesz myśleć, że żartuję.
Dobra, Jarek.
Ja jestem, pamię...
Nie, wydaje mi się...
Przypomnę ci! Ja jestem komendantem. No. Dobra.
<laughs> Psychicznym, dobra.
Dobra, bo już mnie nosi. No, już mnie nosi, dobra.
Dobra, cześć, trzymaj się, no.
No, hej, hej.
Dziejuś. Dziejuś. Dziejuś.
Ja wszystko słyszałem, miałeś włączoną krótkofalówkę cały czas na głośniku gadałaś.
Masz przesrane, stary.
O fucking!
O kurde.